Cześć, z tej strony Michał Neuer i dzisiaj zrobimy unboxing kart jakichś tam piłkarskich do gry. Byłem właśnie w Biedronce, zrobiłem sobie zakupy, tak jak zawsze byłem w Biedronce. Kupiłem sobie fajny kubek. Mam niedużo czasu na karcie, więc sobie już zaczniemy otwierać. Zobaczymy, jakie tam są karty Polaków jakieś. No i pudełeczko fajne, wygląda. Oj, piękna już karta, widać. Kuba Błaszczykowski, wszystko ładnie zapakowane. Super. Wybaczcie, teraz będę wam mniej dawał filmików, bo jestem teraz na działce raczej. Wróciłem na chwilę do domu. I sobie zrobimy unboxing tego właśnie czegoś. Nie wiem, ile tu jest kart, ale zobaczymy. Zaczynamy. Bardzo ładne karty, to nie żadne kolekcjonerskie, a ładny tył jest. No i pierwszą kartą jest Kuba Błaszczykowski. Kolejną kartą, o, Bartosz Kapustka, Grzegorz Krychowiak, Sebastian Mila, Maciej Rybus, Sławomir Peszko, Krzysztof Mączyński, Tomasz Jodłowiec, Kamil Grosicki, Michał Kucharczyk, o Michał, Piotr Zieliński, Michał Żyro, o kolejny Michał, Michał Żyro, piękna karta, Robert Lewandowski, Arkadiusz Milik, Artur Sobiech, Łukasz Teodorczyk, Artur Boruc, Łukasz Fabiański, Wojciech Szczęsny, Przemysław Tytoń, Jakub Wawrzyniak, Grzegorz Wojtkowiak, Łukasz Piszczek, Kamil Glik, Thiago Cionek, Marcin Komorowski, Artur Jędrzejczyk, Paweł Olkowski, Łukasz Szukała, Michał Pazdan, bohater, Tomasz Kędziora, Paweł Dawidowicz. Tak to wyglądały tutaj jakieś gra piłkarska, karty należą dobrze przy... No jakoś tam coś piszą. I co? Uff, byłem właśnie na zakupach w Biedronce, tak jak ja to zawsze. No i sobie zakupiłem puzzle. Teraz je składałem. Kubek. Właśnie te karty.
I coś jeszcze? I jeszcze książkę Euro 2016. No i co? Żegnam Was, Michał Neuer. Pa, pa!